Witamy na kanale Wszechsprawność, Igor Dzierżanowski i Tomasz Sypniewski.
Nagrywamy dla Was Centrum Przygotowania Sportowego, a w dzisiejszej rozmowie spróbujemy odpowiedzieć na pytanie, czy można być sprawnym bez chodzenia na siłownię.
Tomek, znasz takie powiedzenie, można się bawić bez alkoholu?
Można, ale po co?
No to tak samo, czy można być sprawnym bez treningu siłowego? Nie można.
Ale właśnie, wracaj, wracaj, wracaj. Bez treningu siłowego czy bez chodzenia na siłownię? No dobra, to w sumie jest jedno i to samo.
No nie, bo można iść siłownię w domu, nie trzeba chodzić wtedy.
Znaczy, ja naprawdę bym odpowiedział można, ale po co sobie utrudniać życie, bo albo może inaczej postawię pytanie, czy można mówić o sprawności, wiesz, liznęliśmy temat tam przy okazji crossfitu, Hyroxa i Overall Games, czy można mówić o sprawności, nie wiem, tylko biegając lub tylko grając w piłkę nożną? Wiesz, jakby, no właśnie, no sprawność równa się wszechsprawność, a czy co, chyba...
Wszechsprawności, tak? No.
Wiesz, no nie rozmawiamy tutaj, to nie jest kanał o piłce nożnej, o tenisie, więc nie mówimy o żadnej specjalizacji. Myślę, że ciężko będzie nam taki odcinek kiedykolwiek stworzyć, bo nie jesteśmy specjalistami, no może nie wiem, w darcie albo w ping-pongu. Więc mówimy o szerokim spektrum sprawności i kryterium jest takie, jakby jakie są cechy motoryczne i jakby parametry, które powinien mieć każdy człowiek, więc odpowiadając na to pytanie, czy bez chodzenia na tą siłownię można być sprawnym, można, ale jest to fenomenalne narzędzie, które <laughs> po prostu ułatwia wiele tematów, plus można poznać fajne osoby i spędzić czas.
Nie, no na pewno ogólnie jeżeli się odbieramy sobie możliwość wypracowania jakiejś cechy motorycznej, no to w jakiś sposób się trochę upośledzamy.
Ale odbieramy sobie.
Wiadomo, że są sporty, które jednej cechy wymagają bardziej, innej mniej i jeżeli ktoś się w czymś specjalizuje, no to będzie chciał to maksować, ale z drugiej strony też często nie widzimy powiązania pomiędzy tymi cechami i wydaje mi się, że polska piłka nożna, której nie jestem jakimś za bardzo fanem, więc łatwiej mi przychodzi takie rzeczy mówić, ale to też dlatego, że mam to poparte po prostu tym, co widzę w mediach.
O.
Pamiętam, nie pamiętam, które to było euro, ale jakieś gdzieś były opublikowane wyniki takie ala motoryczne kadry narodowej judo, jakieś też judo, to jest piłki nożnej. Było, tak, polskiej kadry piłki nożnej i tam było jakieś coś opisane, jakiś skłon i tak dalej, wiesz, poziom rozciągnięcia.
Polskiej?
No i to było jakieś dramatyczne, to nawet nie było jakieś tam, wiesz, siłowania się, nie było nie wiadomo jakichś ciężarów, tylko to były jakieś takie proste rzeczy, typu właśnie gibkość i coś takiego, bardziej coś takiego.
FMS jakiś, tak.
No i tam były dramatyczne te wyniki u większości, nie? U W zdecydowanej większości tych zawodników. Zresztą nawet patrząc po sylwetkach czasami, no nie wiem, ja teraz to tam w sumie tak nie śledzę, więc nawet nie wiem, jak ci nasi kadrowicze wyglądają, ale jak tam powiedzmy byłem młodszy i gdzieś tam moi znajomi wszyscy się interesowali tą piłką nożną bardziej, no to widziałem, no to ci niektórzy zawodnicy naprawdę no nie wyglądali w ogóle jak sportowcy, nie? Jak się zdjęli koszulkę, to to wyglądało słabo. Oczywiście mamy fajne przykłady w piłce nożnej topowych zawodników światowych, którzy, wiesz, tam przychodzą wcześniej na trening, tak zawsze się mówiło o Ronaldo, no podobno Robert Lewandowski też, nie wiem, po prostu słyszałem zawsze o Ronaldo, <laughs> ale Messi tak, mówi się, że to talent, a nie praca, tak?
Tak, tak. Ale Messi już pewnie nie. On brał hormon wzrostu w wieku tam 8-10 lat.
Ale no właśnie, że wiesz, że ktoś trenuje więcej niż inni, że się przykłada do jedzenia, do wszystkiego i tak naprawdę widać po nim, że jest no, sportowcem z krwi i kości. Ale właśnie niestety na przykładzie tej piłki nożnej ja dużo widziałem osób, które no nie były takimi dobrymi przykładami. I myślę, że to też się wiązało trochę z tym podejściem, że gram w piłkę, to gram w piłkę i w sumie wywalone na inne rzeczy, nie?
Po co mi, tak.
Już nie patrzenie na to, że czy trening siłowy, czy trening stricte jakiś tam wydolnościowy, nawet biegowy, czy trening sprinterski będzie mi poprawiał poszczególne elementy tej piłki nożnej.
Tak, jakby ja nie chcę za dużo o piłce nożnej mówić, bo chyba jeszcze jestem mniejszym fanem niż ty. Aczkolwiek no jakby tutaj już nie podlega dyskusji właśnie tych dwóch zawodników, których wymieniłeś, bardzo podobnych właśnie, przynajmniej tak kojarzonych z takim solidnym warsztatem przygotowania motorycznego jak Ronaldo i Lewandowski.
No nie wiem.
Ja nie chcę się wypowiedzieć, że to dzięki temu oni są top zawodnikami, bo tutaj wiele ma, ale na pewno dzięki temu obydwaj do jakiego wieku prezentują jaki poziom. I tego nie da się absolutnie zaprzeczyć i tutaj olbrzymia, olbrzymia jest jakby to się odbyło dzięki właśnie temu ich przygotowaniu, ich formie ogólnej fizycznej. Ronaldo chyba już ma 40 lat, a potrafi tam, no wiadomo w jakiej lidze, ale tam objeżdżać młodszych i dobrze sobie radzi. Lewandowski, nie wiem, 36, 7. Też młodzieniaszkiem nie jest, a w <laughs> najlepszej drużynie świata sobie świetnie radzi, więc jakby to może wiadomo, po drugiej stronie mamy tego Messiego, no wirtuoz, Bóg, talent i tutaj na siłowni się tego nie da nauczyć. Ale jakby Messi chciał grać na takim poziomie do 40 lat, to chcąc nie chcąc tutaj z biologią nie wygrasz, by musiał to przedłużyć jakimś treningiem. Wiesz,
Mam nadzieję, że te osoby potwierdziły nasze słowa, bo się okaże, że my mówimy o nich, że się przygotowują dobrze fizycznie, a oni powiedzą, siłownia to nie.
Aj, nie sądzę, nie sądzę. Ronaldo to chyba nawet swoich synów już ciśnie, żeby tam trenowali. Wiesz, ja jestem mega stronniczy, zresztą ty też, bo ja od pierwszej klasy liceum, czyli tam od wieku naprawdę młodego, nastoletniego, chodzę na siłownię do dzisiaj bez żadnej praktycznie większej przerwy. <clears throat> Kocham ten klimat, jest to jakby mój świat. Zamieniałem siłownię na sieciówki, na gymy, osiedlówki, siłownie szkolne, boksy crossfitowe. No, na siłowni można wiele rzeczy robić, też nie tylko siłę, ale tutaj pewnie ktoś zada sobie pytanie, no dobra, co na przykład z kalisteniką, tak? Czy Tam są naprawdę takie jakby wyczyny siłowe, które ja w życiu ich nie zrobię. I czy można mówić właśnie, że kalistenicy, którzy jakby można powiedzieć nie podnoszą ciężarów, tylko drążek, grawitacja, własne ciało, osiągną ten sam poziom sprawności, co możesz osiągnąć z dodatkiem, oczywiście też drążka, ale też sztangi, ketla i tak dalej, i tak dalej. Co o tym sądzisz? Jakby, bo wiesz, kalistenika jest teraz bardzo mocna, coraz bardziej popularna, coraz więcej ludzi się w nią bawi, bo jest no taka, można powiedzieć, bezpieczna, tak? Zdrowa dla kręgosłupa i w ogóle. Świetnie się sprzedaje na Instagramach, wiesz, flagi, muscle-upy, stanie na rękach, są bardzo takie sexy rzeczy, podczas gdy tam martwy ciąg no nie za bardzo. Co ty tutaj o tym myślisz?
Znaczy ja myślę, że kalistenika jest super, ale no znowu to nie do końca kształtuje nas całościowo. No w kalistenice mimo wszystko większość to będą, chociaż teraz też są te kalisteniki chyba jakieś tam z dodatkami, a nie, to street workout jest, tak?
Street work, tak, street lifting nawet.
Z dodatkami. Street lifting, no ale dobra, czyli stricte kalistenika, no to bardziej właśnie są te drążki, pompki, stanie na rękach i tak dalej, nie?
No fajne, fajne wynalazki.
Czyli w sumie góra ciała praktycznie tylko.
No, tak, tak.
Ewentualnie jeżeli dół, no ktoś tam sobie w kalistenice porobi jakiś przysiad na jednej nodze i tak dalej, no to też będzie super ćwiczenie, ale no nie ma tego transferu, nie? Czyli mało jest, albo prawie nawet w ogóle, nie ma tego momentu, kiedy jest przeniesienie siły z dolnych partii ciała na górne albo z górnych na dolne.
Mhm. Ale to w kalistenice, bo już w gimnastyce jest, bo oni są bardzo skoczni.
Czyli to, co w Ale pytałeś o kalistenikę, nie?
Tak, tak.
Więc o tym mówimy. No tam jakichś skoków, jakichś sprintów, jakichś biegów i tak dalej nie ma. Nawet jakby były, to one były bez obciążeń. Więc trening siłowy będzie trochę wygrywał tymi martwymi ciągami, tymi przysiadami, że ten transfer występuje, czyli ten nasz core się wzmacnia, a w większości sportów docelowych, czy no jak mówimy chociażby o bieganiu, czy nawet o tej piłce nożnej, gdzie musimy to ciało rozpędzić szybko, gdzieś tam zmienić kierunek biegu, czy musimy gdzieś podskoczyć, wskoczyć i tak dalej, no to musimy tu zachowywać tą jedność, nie?
Tak.
Czyli ten transfer sił się musi odbywać. W kalistenice chyba tego trochę zabraknie, nie?
Mm.
Albo nawet bardzo.
Ty używasz takich mądrych słów, transfer siły, jakby ja i ty rozumiem, nie wiem, czy wszyscy Państwo rozumieją, ale ja to powiedziałem w jakimś naszym odcinku. Dla mnie nie ma mowy o jakby powadze sportu, o jego renomie i też o sprawności, jeżeli nie mówimy o sprawności biodra i nóg. Po prostu, jakby biodro jest najpotężniejszym, jest naszym powerhouse, tak? Jakby motorem napędowym pod wszystko ważne, co robimy, bieganie, skakanie, czy nawet rzucanie, czy nawet ten cios bokserski. I ja mam prostą zasadę, taką zero-jedynkową jak w Excelu. Jeżeli jakiś sport nie trzeba mieć silnych nóg, silnego, sprawnego biodra, to to jest taki sport dla mnie w cudzym słowie. I tyle, no. Nawet zobacz, golf. Przecież golf to nie są łapy. Biodro, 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 biodro. Kto lepiej potrafi tutaj zakręcić tym bioderkiem, wsadzić to biodro, tym lepiej. Oszczep, tenis, praca nóg. I jakbyś piłka nożną to oczywista oczywistość, piłka ręczna, w którą kiedyś grałem. Natomiast tak jak, dlatego dla mnie ta kalistenika zawsze Fajne są te nowe formy właśnie, czyli połączenie drążka z przysiadami. Super, uważam, że ktoś kombinuje. No ale moje kryterium jest takie, więc jeżeli ktoś coś robi, a nie wymaga to sprawnych, silnych nóg i bioder, dla mnie to jest taka hobby, a nie jakby coś, do czego jesteśmy zaprojektowani. Bo jednak ten...
Kalistenika to trochę taka żonglerka w treningu siłowym, nie? Czyli taka umiejętność czegoś, co jest bardzo fajne i bardzo...
Tak, Hyroxowcy nas nienawidzą, kalistenicy nas nie lubią, jeszcze czekajcie pływacy, mamy dla was <laughs> niespodziankę.
O!
Nie no, myślę, że nazywamy rzeczy po imieniu, no przecież ty bardzo dobry jesteś, nazwijmy to w kalistenice, pomimo twojej wagi ciała, kurczę, jesteś naprawdę mega, tak?
Nie no, ale trochę tak jest, że...
Robisz 10 siłowych muscle-upów na drążków, ja nie. Pływać lubimy dosyć, ty mówisz, że nawet nieźle pływasz, ja idę na dno od razu. Nie hejtujemy, jakby na wszystko jest czas i miejsce, są to fajne rzeczy, ale jest konkretne pytanie i są jakby konkretne odpowiedzi, tak, z naszej strony.
Tak, bo ja znaczy kalistenika, ja powiedziałem, że jest super, nie? I ja bym chciał robić te wszystkie rzeczy nawet, po prostu gdzieś tam, no nie nastawiam na nie priorytetu, ale fajnie jakbym to umiał, więc tam część rzeczy trochę gdzieś tam mimochodem się uczyłem, no stanie na rękach, jakaś flaga, wiesz, jakiś ten lever, taki waga na drążku, czy muscle upy, no to są takie, dla mnie trochę takie podstawy, no salta to już bardziej akrobatyka, gimnastyka, ale też właśnie super, dlatego ja z każdych z tych rzeczy lubię sobie coś tam zaczerpnąć, żeby chociaż trochę to umieć i też trochę czuć klimat, trochę wiedzieć, z czym to się je i uważam, że fajnie jakby każdy tak do tego podchodził.
Mhm. No, salta. No tak, gimnastyka, no.
No nie jestem stricte kalistenikiem, nie robię nie wiadomo jakich tam obrotów i tak dalej na tych drążkach i nigdy nawet tego w sumie nie próbowałem, bo na tym mi po prostu już też nie zależało. No ale pytanie było takie, tak? No to dlatego taka jest też odpowiedź, no, że ta kalistenika jest fajna, no mówię, dla mnie trochę może taka jak żonglowanie piłeczkami, to tak kalistenika w treningu siłowym, że to jest taka bardzo fajna umiejętność dla niewielu, tak? Trzeba się jej mocno poświęcić, no ale w sumie korzyść taka dla całego organizmu wbrew pozorom nie jest aż taka super, nie?
Ja nie na obronę, bo nie atakujemy, ale taki argument na pewno przemawiający za tym, żeby w swoim treningu mieć te elementy gimnastyczno-kalisteniczne, a nawet bym stwierdził, że od nich zacząć, mówię tutaj o młodych sportowcach, tak, jest taka, że nie wiem, czy to do ciebie trafia, ale uważam, że człowiek najpierw powinien robić takie jakby ćwiczenia, ruchy z oporem, gdzie się uczy środka ciężkości i balansu swojego ciała, a dopiero potem z ciężarem zewnętrznym, który, no nie oszukujmy się, przesuwa środek ciężkości jakby całego aparatu ruchu i może to powodować jakieś tam, nazwijmy to, negatywne konsekwencje. Do czego zmierzam? Zauważyłem wielokrotnie, że osoby właśnie z fajnym backgroundem gimnastyczno-kalistenicznym łapią sztangę i inne rzeczy szybciej, po prostu mają opanowanych jakby siebie w przestrzeni i jak dodasz im jakiś aparat zewnętrzny, ciężar, to łapią to szybciej. No.
No i
Ja na przykład w ogóle jestem zerowy background gimnastyczno-kalisteniczny, nigdy tego nie robiłem, jestem noga. Zacząłem od biegania i od ciężarów od razu i do dzisiaj płacę za to cenę.
No nie, no pod tym względem i też jakiś zakresu ruchów i tak dalej też są zupełnie inne i no jak gimnastyki to akurat bym w ogóle chyba nie wiem, czy miałbym się do czego przyczepić, bo to jest też taki chyba królowa.
Łapy, plecy, fajne.
Niestety chyba jest najmniej popularna z takich ogólnorozwojowych dyscyplin, nie wiem w sumie dlaczego. Moim zdaniem bardzo fajna i spektakularna i ta gimnastyka taka akrobatyczna, no to jest super. Natomiast rzeczywiście no my mamy po prostu, chyba jak rzucamy jakiś temat, to trochę mamy inne spojrzenie, w sensie ja zawsze, nie wiem, patrzę od razu od szczytu, czyli patrzę na topkę w kalistenice i porównuję sobie do wyczynowych sportowców i co to może ten.
A, okej.
Ty zawsze wtedy sprowadzisz na ziemię i w sumie na przykład patrząc od dzieci czy od początku, to rzeczywiście no tam ma to dużo większe zastosowanie i dlatego ja też nie mówię, nie zhejtowałem, tylko trochę spojrzałem w inny sposób, ale sam też włączam te elementy i chciałbym je gdzieś tam mieć na jeszcze lepszym poziomie, a u dzieciaków czy u osób, które tam zaczynają swoją drogę, to właśnie, żeby poczuć swoje ciało w przestrzeni, żeby to czucie mięśniowe poprawić, żeby być w stanie ze swoim ciałem różne rzeczy, różne akrobacje i tak dalej robić, to super, no to zawsze się przyda gdzieś tam później, nie?
No dużo łatwiej zbudować zasięgi na Instagramie, na pewno musimy Państwu powiedzieć. Salta, flagi, muscle-upy działają dużo lepiej niż tureckie wstawanie. A powiedz mi, znaczy powiedz, sam sobie zadam to też pytanie, no bo ja wiele, wiele razy takich pacjentów miałem, próbowałem ich jakby namówić albo trafili pod moje skrzydła, gdzie oczywiście reklamowałem, rekomendowałem rozpoczęcie treningu siłowego i w odpowiedzi słyszałem: ja regularnie biegam, to mi wystarczy. I wiadomo, miłość, tolerancja, jak ci wystarczy, to śmiało, ale Igorze kochany, czy można mówić o wszechsprawności tylko biegając, nawet bawiąc się tym bieganiem w sposób, nie wiem, bardziej siłowy, podbiegi, sprinterski, czy też piłeczka nożna z kolegami w weekend? Jak ty uważasz?
Tu nawet można by było jeszcze inaczej zadać to pytanie, czy, bo o wszechsprawności ktoś może nie chcieć być wszechsprawny albo w ogóle o tym nie myśleć, ale czy można mówić o na przykład długofalowym dobrym zdrowiu, mówiąc tylko i wyłącznie o bieganiu albo robiąc tylko i wyłącznie bieganie, bo to już może bardziej trafi do szerszego odbioru, do szerszej grupy odbiorców.
Okej.
I moim zdaniem, no niekoniecznie, nie do końca, nie? Bieganie będzie elementem, a trening siłowy, zresztą to też już wspominaliśmy w kilku podcastach i ty też masz tutaj swoje na to, znaczy swoje, no to nie jest tylko twoje powiedzenie, tylko jest już ogólnie przyjęte, że długość życia, a jakość życia, nie?
<laughs> Ja go nie wymyśliłem, tak.
Czyli, że ta siła rzeczywiście może powodować, że jakość życia nawet w późniejszym wieku będzie lepsza. No a powiedzmy, że to cardio, dobra praca układu sercowo-naczyniowego, mniejsze ryzyko chorób, które są w sumie teraz na topce, jeżeli chodzi o zgony w Polsce między innymi, czyli to zdrowie układu sercowo-naczyniowego przez cardio na wyższym poziomie spowoduje, że to życie będzie dłuższe, nie? Więc No trzeba na to patrzeć globalnie i połączenie chociażby właśnie jakiejś formy cardio, no to może być bieganie, może być coś innego, z treningiem siłowym, gdzie zaangażujemy całe ciało, wtedy jesteśmy kompletni, nie? A jeszcze też ty powiedziałeś o tym właśnie, że ktoś biega i mu to wystarczy, no to ja dużo częściej się spotykam z tym, że na przykład na siłowni ktoś nie chce robić nóg, bo on już biega i on już nogi trenuje, nie? I to też jest coś takiego, co czasami ciężko jest wytłumaczyć, zwłaszcza w jednym zdaniu, tak żeby ktoś to do siebie przyjął, że bieganie, a trening siłowy na nogi to jednak jest trochę co innego, nie?
A co? Zakresy ruchu chociażby, prawda?
No to ja... Tym jest najłatwiej komuś to zobrazować, więc ja najczęściej się tego chwytam właśnie, że pytam, kiedy ostatnio...
Okej. Ale to się porozciągam po bieganiu.
<laughs> Ale większość osób nie chce się rozciągać, więc wtedy jeszcze bardziej można go namówić. Kiedy ostatnio ktoś osiągnął pełne zgięcie w kolanie, nie? W życiu codziennym. Wychodzisz biegać, wychodzisz jeździć na rowerze, jedziesz samochodem, siedzisz w pracy, chodzisz i tak dalej i gdzie tam się pojawia, wiesz, no może jeżeli, nie wiem, masz dziecko i musisz do niego ukucnąć, to cię to kolano zegnie, ale jeżeli nie masz, to może być tak, że w jakichś tam jednorazowych przypadkach w ciągu dnia to kolano do końca się nie zegnie ani razu, nie?
O, mam anegdotkę a propos tego. Mam fantastyczną anegdotkę a propos tego. Byłem kiedyś u ortopedy, kurczę, znanego dużego ortopedy, ci powiem, który powiedział, wiedział, że ja tam ćwiczę, cisnę i mi powiedział: Panie Tomku, ale proszę pamiętać, przysiady tylko do kąta prostego. Ja oczywiście mu pomachałem, tak, tak, dziękuję i nie zawitałem już do niego.
Bo miałeś nogę w gipsie akurat.
Nie, nie. I mi to powtarzał nagminnie, a byłem kiedyś na takim jednym szkoleniu i też tego nie zapomnę, facet, a propos tego nie siadania zbyt głęboko w przysiadzie, tylko do kąta prostego, powiedział: usiądź albo połóż się na ziemi i spróbuj wstać bez zginania kolana bardziej niż kąt prosty. Nie da się. Po prostu to jest tak, musisz podwinąć pod się. Możecie Państwo sobie...
Bez używania rąk, tak?
Nie, nawet z używaniem rąk. Nie ma szans, że człowiek będzie próbował wstać z ziemi. Nie mówię, że jakiś po prostu bez zgięcia. No zobacz, jak to komicznie będzie wyglądać.
No a takim dynamicznym burpeesem to na prawie proste nogi.
Nie, zobacz. Polecamy.
<laughs>
Proszę wstać z ziemi, siedząc czy leżąc, ale nie możecie zgiąć kolana bardziej niż 90 stopni. No to będzie po prostu coś komicznego, tak? Jakby jeżeli mamy od Boga czy też Darwina jakieś zakresy ruchu, to je mamy i stopniowo powinniśmy je po prostu odbudowywać, wzmacniać. I takie gadanie, o, piękne.
Pielęgnować.
Pielęgnować, no chyba że tam już jest po prostu, wiesz, grzyb i pajęczyna, to wtedy najpierw trzeba je gdzieś odbudować, a można nawet do późnych lat życia. No to są takie głupotki, więc wiesz, mało osób zwraca na to uwagę, że w bieganiu jednak jest fenomenalne, wiesz, ja je będę bronił, ale te zakresy ruchu, szczególnie w człapaniu wolnym, no nie wykorzystują potencjału <laughs> naszych naszych stawów, szczególnie właśnie, nie wiem, biodrowego i no głównie chyba biodrowego, prawda?
Nie.
I kolanowego, tak.
Po treningu siłowym się właściwie nigdy nie rozciągam, a po bieganiu zawsze.
Amen.
Nie ma opcji, żebym po bieganiu się chociaż trochę nawet, wiesz, zrobić pełny przysiad i tak posiedzieć, nawet taki na rozluźnionych plecach, to mi przynosi taką ulgę w kolanach, we wszystkim.
Amen. Tak. Tak? A widzisz, ty bazujesz na swojej wiedzy czy na intuicji? Bo ja intuicyjnie mam tak od zawsze, że po bieganiu lubię się porozciągać, ale zawsze sobie to tłumaczyłem tym, że mam fajnie rozgrzane wszystkie mięśnie i że to rozciąganie mi wchodzi.
To ja wcześniej też tak myślałem, ale...
A po treningu siłowym mi się nigdy tak jakby nie dostawałem informacji od ciała zwrotnej, to się jeszcze porozciągaj, bo zawsze myślałem, po co, jak ja robiłem głębokie siady albo wiesz, martwe ciągi, swingi, bardzo, jakby w ogóle organizm sami mówił, nie potrzebujesz, a po bieganiu nie dość, że potrzebujesz, to jeszcze okej, ciepełko, fajnie wejdzie wszystko i do dzisiaj się tego trzymam, zawsze się rozciągam po bieganiu i to są moje jakby najlepsze sesje. Najbardziej nie lubię, jak po bieganiu nie mam czasu na rozciąganie, bo czuję, że to mi tak sztywnieje, betonuje i wieczorem jestem jak mumia, no nie?
No. Nie no, to ja tego rozciągania po bieganiu też nie robię nie wiadomo ile, ale lubię sobie właśnie tutaj, wiesz, nogę założyć na skrzynię czy coś, trochę pośladek, na pewno zgięcie w kolanie pełne, czyli właśnie pełny przysiad, skłon, żeby sobie trochę tył rozciągnąć, gdzieś zarzucić nogę i porozciągać też w takiej pozycji i to tak naprawdę, no i czasami trochę łydkę, chociaż ta łydka czuję, że wcale tak się jakoś super rozciągnąć po tym bieganiu nie da, ale to są takie, wiesz, podstawowe rzeczy, które sobie robię, żeby się w ogóle poczuć lepiej, nie?
Tak, poślad u mnie, łydeczka.
No bo mówię, to no ja czuję się taki, kurczę, pozbijany, że te zakresy były na tyle i tak długo powtarzane w takim małym zakresie ruchu, że muszę to po prostu zrobić, nie?
No widzisz, a z drugiej strony powiedzmy topowi lekkoatleci, no to są elastyny. Są dosyć mocno porozciągani. Jest to ciekawe.
No bo oni muszą też korzystać z tych pełnych zakresów, żeby potencjał mięśniowy był dużo większy, nie?
O, tu właśnie to chciałem powiedzieć.
Jeżeli nie korzystasz z pełnego zakresu, to potencjał się szybciej wyczerpie po prostu.
Tak.
Mniej tych jednostek motorycznych będzie brało udział w...
Nie wiem, czy wpadło ci w oczy takie badanie, że było próba udowodnienia, który sport, która aktywność ma najlepszy wpływ na długowieczność i wcale nie jakby wyszło, że samo cardio czy tam trening kondycyjny, tylko właśnie sporty takie...
Hyrox?
Nie, chyba tenis, wiesz? Tenis, że ma najbardziej, ale to był aspekt społeczny, no ale co, no tenis to są nogi jakby.
Okej. Ale kurde, z drugiej strony powiem ci, że znam takie osoby, nawet zresztą mam takiego sąsiada tutaj i znam takie osoby, które nawet w późniejszym wieku cały czas tną w tego tenisa, to się wydaje takie dosyć trudne, nie?
Ciekawe, prawda? No. No. Ale ja myślę...
Ale 70-, 80-latkowie, nawet jeszcze starsi, potrafią grać w tenisa, nie? Nie to, że sobie odbijać piłeczkę, tylko normalnie ciąć w...
Tak. Grałeś? Próbowałeś tenisa? Bardzo trudny sport.
Próbowałem, ale jest technicznie dosyć trudny, więc ja badmintona bardzo lubię, nie?
Bardzo trudny sport.
A tenis jest dużo trudniejszy i po prostu No jakoś nie mam za bardzo kiedy się do niego zabrać.
Jak ktoś próbował, to na pewno wie, że to jest jakby praca nóg, ustawiania się pod piłkę, bardzo wymagający, ale ja myślę, że akurat tenis, bo to jest, no wiesz, taki aspekt społeczny, towarzyski, że się z kimś umawiasz, który też ma jako zwierzęta stadne niebagatelne znaczenie. No ale cóż, może wróćmy do tematu.
No jest też trochę zaliczany do takiego sportu premium, że cenowo ten, może bogatsze osoby mogą bardziej o siebie zadbać, chociaż to bywa różnie.
Premium. A właśnie, że właśnie badali tenisistów, którzy są bogatsi, mają więcej pieniędzy w ogóle na lekarzy i farmaceutyki.
A już nie zagłębiajmy się. No właśnie.
No nic, czy można? Może i można, ale po co próbować? My tutaj z Igorem będziemy... Właśnie, czy coś się zmieni, Igor, w naszym życiu, że nie wiem, obrazimy się na przysiady, martwe ciągi, podciąganie na trening siłowy, wiesz, bo mody są, przychodzą, odchodzą. A kurczę, martwy ciąg i przysiad, no nie, zniknie kiedyś?
No
Nie zniknie. Nie zniknie.
nie, jakbym przestał całkiem robić przysiady, to mnie kolana strasznie bolały chyba.
Bieganie zniknie. No.
<laughs> A to też jest ciekawe, jak są właśnie osoby, na przykład też ja tak często z kolanami miałem, że jak na przykład nie miałem treningu, znaczy takiego sezonu stricte siłowego, no to prędzej czy później coś te kolana mi zaczynały dokuczać, a jak wracałem na siłownię, ciężkie siady z dużym obciążeniem, wiesz, back squat i tak dalej, to te kolana nagle zdrowe, nie?
Zdradzę cię, no nie, nie jesteś kobietą. Igor waży prawie stówkę teraz, bardzo, bardzo silny. Biega od jakiegoś czasu, a powiedz mi, czujesz, że od kiedy biegasz, jakby te twoje kolana są bardziej obciążone, przeciążone?
W sensie coś akurat z jednym kolanem mi się dzieje, że mam takie lekko podpuchnięte, ale to już miałem kiedyś. W ogóle kiedyś miałem coś takiego, że przeciążenia kolan mi się pojawiały w takim znaczeniu, że właśnie puchło, nie? Nawet kiedyś na jakimś zgrupowaniu tak mocno przeciążyliśmy, że były, no to było trochę źle zrobione, bo były tam sprinty, skoki, takiej plyometrii, ale takiej, wiesz, po prostu, że do wycieńczenia, że skoki na wysokie skrzynie i tam kilka tych jumpów i tak dalej, tego było dużo, cała jednostka treningowa się na tym opierała. Potem jeszcze tam jakiś judo, potem coś tam i mi, to miałem raz tak w życiu, że mi kolano spuchło tak, że przez tydzień w ogóle ledwo chodziłem, nie mogłem go prostować do końca, nie mogłem go zginać do końca i byłem w szoku, bo do tej pory wcześniej miałem tak, że na przykład jak mi spuchło, no to tam trochę, albo od razu to się rozprowadzało, albo tam po jeden, dwóch dniach już tej opuchlizny nie było. A tu było potężnie, ale robiłem jakieś tam badania i jakby nic nie było uszkodzone, tylko po prostu taka była reakcja obronna gdzieś tam organizmu, że się tej mazi stawowej wytworzyło. No i teraz jak biegam więcej, no to coś mi się dzieje z tym kolanem też, że ono trochę tak jakby jest takie podpuchnięte, ale wszystko mogę normalnie robić. Nawet już go nie chcę badać. Natomiast no są na pewno te obciążenia dosyć duże.
Lepiej czasem nie wiedzieć.
No, myślę, że moje więzadła są na to przygotowane. No i tu bardziej w moim przypadku pewnie już sam staw po prostu, no to 100 kilo jednak swoje pewnie robi, nie?
No, dlaczego pytam? Bo właśnie taki brak adaptacji pod różne rzeczy, no, robi różnicę. Ja całe życie gdzieś tam trochę dźwigam i biegam i dawno, dawno temu, w 2010 roku pękła mi łąkotka i ja z tą pękniętą łąkotką robiłem nadal wszystko. Po prostu biegałem, robiłem crossfit, przysiady, Czasem mi po prostu dokuczała. No i co, 2 lata temu raz z ciekawości poszedłem na brazylijskie jiu-jitsu, trzeci trening i tak mi strzeliła ta łąkotka, że już musiałem od razu wylądować na stole operacyjnym. Więc jakby ta łąkotka, to kolano była przygotowana do setek tysięcy treningów, ale jakby w ruchu, w obciążeniu, które już znała i które więzadłami i mięśniami sobie obudowała, ale ruch jakiś spoza jej, nazwijmy to, <laughs> spoza jej wiedzy, czyli to był chyba taki skrętny i kaplica, no nie?
Mhm.
Więc też jakby mówię to dlatego, żeby uważać, że jak zaczynamy nowe rzeczy, to jednak pamiętajmy, że na przykład nasze ciało nigdy tego nie robiło i może nie zaczynajmy z wysokiego C. Mam tu na myśli może nie ciebie, ale właśnie ostatnio też słyszałem, mój znajomy poszedł na badmintona po raz pierwszy w życiu i super sport i już jest minus krzyżowe.
Super sport. <laughs> Tak?
Tak.
O kurczę.
A wiesz, wysportowany, tylko od razu poszedł grać, że tak powiem, no na maksa, no.
Mhm. Mhm. No w ogóle ciało ludzkie jest niesamowite. Ja na przykład z takich rzeczy to mam zerwane więzadła barku i wszystko funkcjonuje, więc to też jest taka ciekawostka.
Czekaj, to nie jest odcinek o narzekaniu, to zrobimy. A pamiętasz, o czym w ogóle ta rozmowa miała być?
No pamiętam, że o treningu siłowym.
O sprawności, a nie o
Dlatego, że robię trening siłowy, to tu wszystko działa, mimo że nie było operowane.
niepełnosprawności.
Co? <laughs>
O niepełnosprawności. Więc no siłka fajna jest, no co tu dużo mówić. Jest to po prostu narzędzie, które w bardzo wygodny i nazwijmy to powtarzalny sposób można słabe strony wzmacniać i tyle, koniec, kropka.
Dobra. Myślę, że
Czego na piłce nożnej z kolegami w weekend nie można powiedzieć, bo tam ktoś ma gorszy dzień, wiedzie nam ślizgiem i kaplica.
zwłaszcza jeżeli ta piłka nożna jest w telewizji, a my z browarkiem przed siedzimy.
Dziękujemy Wam bardzo za to, że nas wysłuchaliście. Tomek Sypniewski, Igor Dzierżanowski, czyli Wasz ulubiony kanał Wszechsprawność, ogólna sprawność, czyli bieganie i dźwiganie, a nie pływanie. Do usłyszenia w następnym odcinku. Co mają zrobić nasi słuchacze?
Lajkować, subskrybować dzwoneczkiem i jak macie jakieś pytania, to śmiało piszcie w komentarzach. Możecie nas usłyszeć także na Spotify, także do zobaczenia, do usłyszenia.